Cześć, witaj na kanale Szkoła Programowania kropka com. Witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego kropka net. Dzisiaj opowiem Ci, jak pobrać wielkość pliku, jak dowiedzieć się, jaki rozmiar ma plik i jak sensownie go sformatować, tak żeby wyświetlał się w sposób user-friendly. Także na początek może zerknijmy sobie na pliki. Mamy tu nasz folder, projekty Szkoła Programowania kropka com, pliki i mamy na przykład taki plik lorem ipsum T X T i tu widzimy, że on zajmuje dwadzieścia trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt kilobajtów, a na przykład tu na dole mamy, że dwadzieścia dwa przecinek dziewięć megabajtów. I teraz chodzi o to, że chcielibyśmy go przedstawić, po pierwsze sprawdzić, jaki jest ten rozmiar, czyli samodzielnie we własnej aplikacji pobrać wielkość tego pliku. Po drugie, chcielibyśmy go w maksymalnie krótkiej formie zapisać, czyli jeśli to są megabajty, zapisać jako megabajty, jeśli to są terabajty, zapisać jako terabajty, gigabajty, czyli jakby zawsze dąży do takiej formy jak najbardziej skróconej, czyli jeśli da się go przekazać w jakiejś większej jednostce, to pokazać większej, czyli nie pisać na przykład tysiąc pięćset megabajtów, tylko już wtedy użyć na przykład gigabajta. No to dobra, zabieramy się do działania, czyli mamy taki plik, on znajduje się w tej ścieżce, nazywa się lorem ipsum T X T, ścieżkę sobie kopiujemy, robimy sobie tutaj ścieżkę file path, czyli to będzie nasza ścieżka. Jeśli damy tu małpę z przodu, to możemy pisać pojedyncze ukośniki, jak małpy nie damy, musimy pamiętać, że za każdym razem musimy wpisać podwójnie ukośniki nazwy plików, a ta małpa robi to za nas. Czyli dajemy sobie tu małpę lorem ipsum T X T, dopisujemy, tak nazywa się ten plik, czyli mamy już sobie mm, naszą ścieżkę pliku, no i teraz musimy odczytać informację o pliku. To służy do tego taka klasa e, dotnetowa, która się nazywa FileInfo, czyli sobie robimy info równa się file, tak, robimy new file info file path. W tym momencie mm, ta klasa w momencie, kiedy tworzy się, podajemy jej nazwę pliku i w tym info będziemy mieli info length. I to będzie te length, czyli typ long, długi, bo pliki potrafią być duże. Zwraca rozmiar w bajtach tego pliku, który podaliśmy, więc sobie to wypiszmy i zróbmy tak: console write line i tu piszemy pierwsze nazwa pliku, czyli nasz plik to jest, podamy go w wersji skróconej, get file name, to będzie tylko nazwa pliku bez ścieżki całej. E, piszemy inf, e, file path i podamy drugi parametr, jego rozmiar, size i podajemy w bajtach size, czyli w bajtach to będzie po prostu info length. I w tym momencie mamy już kawałek kodu, tu sobie zamkniemy.
żeby widzieć. I już mamy kawałeczek kodu, który po prostu pobierze informację z systemu o tym pliku i wyświetli jego rozmiar. No to uruchamiamy, to patrzymy, jak to działa. Ok, i mamy już tutaj lorem ipsum T X T plik, rozmiar dwieście trzy, dwa, tu mamy tak dwadzieścia cztery miliony dwadzieścia dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden bajtów, czyli taką informację dostaliśmy. Czyli i teraz chcielibyśmy sobie powiedzmy zapisać to w kilobajtach. No to żeby zapisać w kilobajtach rozmiar, robimy to w ten sposób, var size byte równa się info length var, no i ok, to było dobrze. Tutaj zapiszemy size w bajtach. Teraz my sobie zrobimy size w kilobajtach, czyli tak, var size w kilobajtach równa się size w bajtach podzielony przez dwadzieścia cztery i tu znowu mamy to samo i mamy kilobajty. No i teraz to uruchamiamy. Konwersję już robiliśmy w innym filmie, właśnie, że dzielimy przez dwadzieścia cztery. Dobra, dobra i patrzymy sobie. No czyli już mamy dwadzieścia trzy przecinek czterysta pięćdziesiąt dziewięć kilobajtów. No to sprawdźmy sobie to w takim razie. Mamy dwadzieścia trzy czterysta sześćdziesiąt kilobajtów, a nasza aplikacja pokazuje dwadzieścia trzy przecinek, mamy czterysta pięćdziesiąt dziewięć, czyli dwa trzydzieści trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć, tu mamy czterysta sześćdziesiąt, czyli widzimy, że zostało to zaokrąglone w Windowsie, no ale mniej więcej widzimy, że zgadza się to. Mamy dwadzieścia trzy czterysta sześćdziesiąt, dwadzieścia trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Mniej więcej już uzyskujemy taką samą informację w tej chwili. Dobra. I teraz zróbmy tak. W tej chwili uzyskaliśmy taką wielkość, że jak chcemy w bajtach, mamy w bajtach, jak chcemy w kilobajtach, w kilobajtach. Jakbyśmy chcieli w megabajtach, to jeszcze raz te kilobajty dzielimy przez tysiąc dwadzieścia cztery, mamy megabajty. Problem jest taki, że chcielibyśmy napisać metodę, która zrobi to w jakiś sposób automatycznie. Zawsze dobierze największą możliwą jednostkę, czyli powiedzmy, że mamy ten plik, mamy jego wielkość i teraz chcielibyśmy tutaj skorzystać, już nie pisać tego tak ręcznie, tylko zróbmy tutaj taką metodę, która będzie nam zwracała get file size info, czyli już jako string, czyli informację taką w przyjazny sposób. No to robimy sobie taką metodę i tu robimy long e, file length, file size, to nazwiemy, dobra. Umieścimy sobie tu wyżej. Top level statements mamy włączone i to nam będzie lepiej tak mieć tu tą metodę. Czyli zdefiniujemy sobie taką metodę, której użyjemy w tej chwili. No i to, co musimy zrobić, to musimy zdefiniować dostępne dla nas wielkości, czyli stworzymy sobie taką tablicę jednostek, które obsługujemy, czyli dostępne rozmiary. I to dla nas będzie, wiadomo, bajty, będą kilobajty, będą megabajty, gigabajty, terabajty. Ok, czyli będziemy obsługiwać do takiej wielkości, czyli obsługujemy do terabajtów, oczywiście moglibyśmy tutaj jechać dalej, petabajty, wyższe jednostki, ale my napiszemy metodę w ten sposób, że jeśli, że będzie dochodzić do terabajtów, a potem już będzie pokazywała po prostu tysiącami, milionami terabajty, czyli więcej już nie będziemy dokonywać tego dzielenia. Czyli robimy to w pierwszej kolejności. Teraz prowadzimy sobie taką zmienną double, ponieważ będziemy dzielić na doublach, a nie na longach, bo longi są liczby całkowite. Żeby to lepiej działało, lepiej dzielić na liczbach z przecinkiem, czyli weźmiemy sobie, tutaj wpiszemy ten size, równa się file size, czyli to, co dostaliśmy tutaj, to, co wysłaliśmy do metody, to sobie to weźmiemy. I teraz wprowadzamy indeks, bo chcemy wiedzieć, do której jednostki doszliśmy. Na początku to będzie indeks, który odpowiada, czy jesteśmy zero, jeden, dwa, trzy, cztery, czyli będziemy wykrywa-, wykryjemy, do której wartości jesteśmy w stanie tutaj dojść, dzieląc to cały czas przez tysiąc dwadzieścia cztery. No i robimy sobie taką pętlę while i w tej while zrobimy warunek, do kiedy ma działać, czyli dopóki nasz size jest większy lub równy tysiąc dwadzieścia cztery, to dzielimy, czyli dzielimy tak długo, aż już nie będziemy mogli podzielić przez tysiąc dwadzieścia cztery. I jeszcze zrobimy takie zabezpieczenie, że ten indeks jest mniejszy niż size, hmm, czyli że nie możemy wyjść naszym tym indeksem poza tutaj te rozmiary. Jak wychodzimy poza, jak jesteśmy na ostatnim już, czyli minus jeden, bo pamiętamy, że zero, jeden, dwa, trzy, cztery liczymy od zera. Jak jesteśmy, długość ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli ostatni to jest pięć minus jeden, czyli numer cztery, czyli jak jesteśmy, dopóki jesteśmy niżej, możemy sobie tutaj w tą pętlę wejść. Jak jesteśmy już na końcu albo dalej, no to za, zanim przejdziemy dalej, po prostu przerywamy pętlę while. Ok, czyli to jest tak, jesteśmy w tym momencie i teraz co robimy w tej pętli while? Tak naprawdę za każdym razem robimy indeks plus plus, czyli zwiększamy go o jeden, czyli jakby przesuwamy się zero, na początku są zero, potem jeden, dwa, trzy, ale tylko jeśli możemy go podzielić przez tysiąc dwadzieścia cztery i sobie dzielimy go size równa się size podzielone przez tysiąc dwadzieścia cztery i cały czas dzielimy ten size na mniejszy, mniejszy, mniejszy i wykonujemy jakby to samo, co przed chwilą wykonywaliśmy tu ręcznie, czyli mamy size w bajtach, dzielimy go na tysiąc dwadzieścia cztery, dostajemy size w kilobajtach, dzielimy go na tysiąc dwadzieścia cztery, dostajemy size w megabajtach, dzielimy go na tysiąc dwadzieścia cztery, dostajemy size w gigabajtach, w terabajtach, petabajtach. Możemy to, ile tutaj dodamy tych jednostek, tyle będziemy razy mogli to wykonać. Czyli jakby to wykonujemy i w zasadzie wszystko, co musimy zrobić, to tylko dobrze sformatować ten nasz string, czyli robimy sobie W ten sposób, że teraz będziemy go formatować tak. Najpierw podajemy rozmiar. Rozmiar to jest po prostu size, ale formatujemy go tak, żeby było zero i dwie liczby po przecinku, żebyśmy też tutaj mieli. A następny to będzie jednostka, a jednostka to wybieramy sizes, używając tego właśnie indeksu, który sobie wyliczyliśmy, przechodząc w tej pętli while. Czyli w zasadzie tutaj definiujemy sobie jakby jakie jednostki będziemy obsługiwać, do, odkąd dokąd, kolejno co tysiąc dwadzieścia cztery. Tutaj dokonujemy podziału tej naszej wielkości pliku tyle razy, ile możemy przez tysiąc dwadzieścia cztery podzielić, dopóki ta liczba jest większa niż tysiąc dwadzieścia cztery i można ją jeszcze podzielić przez tysiąc dwadzieścia cztery. Jak dojdziemy do końca, jak już nie można, bo liczba jest po prostu mniejsza, albo ten indeks, e, po prostu już wychodzi poza tą tablicę, no to ten nasz size plus ten indeks jest naszym wynikiem i ten size to jest rozmiar policzony, a indeks pokazuje nam, na której jednostce skończyliśmy, więc albo skończyliśmy na terabajtach, albo jeśli po prostu już dalej nie szliśmy tu, albo kończymy na którejś z tych, jeśli po prostu już nie mogliśmy głęb-, bardziej podzielić te liczby, czyli ta metoda w jakiś sposób załatwia nam właśnie ładne pokazywanie rozmiaru. Czyli robimy var info, to nie info, tylko będzie size info równa się i korzystamy teraz z tej metody get file size info, get file size info, size w bajtach podajemy na wejściu. No i wszystko, co musimy wypisać, to musimy wypisać ten rozmiar tego pliku, czyli robimy sobie teraz i wyświetlimy go na ekranie. No i zobaczmy, jak w tej, w tej chwili zadziała nasza metoda. OK. Mamy dwadzieścia dwa przecinek dziewięćdziesiąt jeden megabajta, czyli uzyskujemy to samo, co mieliśmy tutaj, jak zaznaczymy ten plik dwadzieścia dwa przecinek dziewięć. Czyli w tej chwili stworzyliśmy metodę, która zawsze maksymalnie skróci to do największej, uprości to do największej jednostki, jaka jest możliwa do zapisania, więc w ten sposób możemy wygodnie, elegancko przekonwertować to. Ja te źródła oczywiście umieszczę na GitHubie, także można będzie z nich skorzystać, możesz sobie skopiować tą metodę i używać swojej własnej aplikacji. Jest to bardzo wygodne, ponieważ to pozwala dynamicznie wyliczyć jednostkę zawsze w największych jednostkach, czyli zawsze próbujemy jak największe, albo megabajty, gigabajty, terabajty, tak żeby ta liczba w taki naturalny, intuicyjny, user-friendly sposób pokazywała rozmiar takiego pliku. Także to wszystko, jeśli chodzi o rozmiar pliku i prezentację rozmiaru pliku. Dzięki, że obejrzałeś to wideo do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału. To tyle. Serdecznie pozdrawiam, cześć!
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.